Niestety w takich okolicznościach przyrody, jak mamy dzisiaj, liczyliśmy na to, że będziemy wpuszczeni do tutaj obiektu Urzędu Miasta, natomiast niestety potraktowano nas, że musimy tutaj być na zewnątrz. To my z tym nie mamy problemu, natomiast to widzimy, jaki jest szacunek, to przede wszystkim do Państwa, do mediów, że musimy tutaj stać pod gołym niebem. Na szczęście nie pada, mamy słoneczko wyszło, czyli plus dla nas. Szanowni Państwo, za dwa dni mamy sesję Rady Miejskiej. Na tej sesji będzie kilka takich istotnych punktów obradowanych dotyczących właśnie naszych mieszkańców i z czym oni będą w najbliższych miesiącach, latach się spotykali. Powiem też o kilka słów na temat budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli aktualnego budżetu. On też jak zawsze na sesji, on jest troszeczkę zmieniany i porównamy teraz w tej chwili, jakie były plany na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jeżeli chodzi o wynik miasta. Planowaliśmy osiemdziesiąt milionów na minusie. Za dwa dni będziemy mieli przed sobą plan, który będzie określał sto trzydzieści milionów na minusie. Planowaliśmy, czyli pan prezydent planował kredyty na poziomie stu trzydziestu. Okaże się za dwa dni, że planujemy kredyty na trzysta milionów na bieżący rok. To są te finansowe dane, które są negatywne, jeżeli chodzi o miasto. Natomiast w programie sesji są też bardzo interesujące punkty. Jednym z tych punktów jest wzrost podatków od nieruchomości. Dzięki temu wzrostowi pan prezydent zabierze mieszkańcom około trzy i pół miliona złotych. Jest to podwyżka maksymalna, którą może pan prezydent zastosować. Być może to nie jest mocno odczuwalne dla jednego indywidualnego mieszkańca, bo to jest około pięć procent wzrost takiej tej kwoty podatku. Natomiast to pokazuje, w jakim stanie finansowym jest Wałbrzych, że każdą możliwość wykorzysta ku temu, żeby od mieszkańców ściągnąć pieniążki i zasypywać te dziury finansowe. Kolejnym punktem bardzo istotnym, tutaj o tym punkcie powie kolega Rafał Kiercz, który jest z nami, dotyczy transportu lokalnego. To, co Państwo usłyszycie, to jest bardzo bulwersujące i pokazuje styl rządzenia i funkcjonowania miasta i pana prezydenta.